Jak to możliwe, że robię takie piękne rzeczy, a wciąż nie mam sprzedaży?
Justyna, jakie cuda, jaki ten anioł jest piękny i te wianki ekstra, tylko wiesz, ty to musisz sprawić, że ludzie do ciebie przyjdą. Nikt tak po prostu nie kupi, tylko dlatego, że staniesz i pokażesz. I dzisiaj nie wystarczy ci to, że pokażesz jedno zdjęcie na Instagramie. Trzeba sobie ułożyć taki proces, który tak po prostu nazywamy lejkiem sprzedażowym, taka ścieżka, po której klient dotrze do twojej oferty. Wtedy będziesz miała zamówień na pęczki.
Czy ja mogę to ogarnąć sama?
No jasne, że tak. Jestem mistrzem w tworzeniu sama i tego Cię mogę nauczyć. Przyjdź na moje darmowe wydarzenie, w którym krok po kroku zobaczysz, jak właśnie sprawić, żeby klienci kupowali. Bo dzisiaj samo pokazywanie zdjęcia na Instagramie nie wystarczy. Trzeba sobie ułożyć taki plan, taką strukturę, która nazywa się lejkiem sprzedażowym. Ja Cię tego nauczę, Ty to wdrożysz i jestem pewna, że będziesz mieć dużo sprzedaży. To na serio będzie dla Ciebie proste. Chodź, zapisz się na wydarzenie, link znajdziesz w moim bio, po to, żeby nauczyć się, jak tworzyć tę ścieżkę, jak prowadzić klienta krok po kroku do tego, żeby robił u Ciebie zamówienia.